Cześć kochani, witam Was serdecznie w Make Up Tutorialu, a dzisiaj będzie test na żywo soczewek z Optyk Rozmus, dlatego że powiem Wam szczerze, że nigdy w sumie nie miałam brązowych soczewek i zawsze jak e, staram się robić postacie, które mają ciemne brązowe oczy, to kupuję po prostu blackouty, bo one po prostu dają wrażenie takich czarnych oczu, takich mega mocno brązowych, że aż czarne. I ja w sumie nie pamiętam, kiedy nosiłam ostatni raz brązowe oczy, także dostałam takie soczewki i postanowiłam zrobić do nich make-up tutorial. No, moje oczy, wiecie, że to jest miks zieleni i brązu i tak naprawdę zależy od dnia i od światła, jak moje wło- y, włosy, jak moje oczy wyglądają i dzisiaj chyba są bardziej brązowe, nawet bez soczewek bardziej brązowe. Natomiast soczewki znajdziecie na stronie w w w kropka optyk rozmus kropka p l.
Soczewki brązowe znajdziecie tu, to są dokładnie te, a tak prezentuje się różnica. Po lewej stronie Utnicka w soczewkach, po prawej stronie Utnicka bez soczewek. Sami widzicie, że różnica jest super delikatna.
Powiem Wam szczerze, że bardzo mi się podobają, chociaż myślę, że takiego super efektu nie robią aż na moich oczach. Na pewno trochę je tak dają, mam, ja mam takie wrażenie, że mam większe oczy w e, tych soczewkach, ale to może tylko ja. No i mamy takie ringi wokół e, tęczówki. Jakby spoko to wygląda. Trochę mi się to kojarzy z Twilightem. Nie wiem, czy tylko mi. Dajcie znać w komentarzach. Dzisiaj zapraszam Was na make-up tutorial na ten look. Trochę taka Morticia Addams, ale w wydaniu <laughs> Utnicka. No i co? Nie będę przedłużać. Zapraszam na tutorial.
Zaczynam od włożenia soczewek. Są super mięciutkie i naprawdę łatwo się je wkłada, a do tego nie są suche, jak się je nosi dłuższy czas, także to działa na ich duży plus. Nie zmieniają mi bardzo koloru oczu, powiedziałabym, że podbijają mi kolor tęczówki. I zaczynamy nasz koci makijaż. Podkład rozkładam beauty blenderem i przeciągam go lekko na szyję. Standardowo podkładem w ciemniejszym odcieniu robię modelowanie twarzy. No i to jest La Roche-Posay, to moje odkrycie w modelowaniu. Strasznie go lubię, bo robi miękki blend i nie robi plam. Rozkłada się dosyć równomiernie.
I teraz światło. Nakładam korektor na najwyższe partie twarzy oraz wokół ust, bo dzisiaj wjeżdżają nam czerwone usta. Te rozjaśnienie wokół ust daje dosyć fajny efekt, szczególnie przy intensywnych szminkach. Wszystko blenduję Beauty Blenderem, pudruję twarz, teraz kończę puder z A A i powiem Wam, że lubię jego lekkie wykończenie. Czas na różyk z palety B H i one są dość mocno napigmentowane i wszystkie odcienie są dosyć ciepłe. Powiedziałabym, że uciekają w pomarańczowy. Nakładam róż na wewnętrzną część twarzy. Przy intensywnych ustach lubię mocniej wyciągnąć modelowanie policzków, zatem używam bronzera z palety N Y X-a i podkreślam mocniej policzki. Rozświetlacz to mój ulubiony. Nakładam go na szczyty kości jarzmowych, nos i łuk kupidyna, czyli standardowo tam, gdzie chce się świecić. Robię brewki, oczywiście i brom, dzisiaj grubsze i ciemniejsze. Nakładam na usta maskę i przechodzę do malowania. Najpierw robię kontur, potem wypełnienie. I przechodzimy do oczu. Neutralny cień z palety Tarte będzie moim cieniem bazowym. Nakładam go na górną powiekę i też na dolną. I teraz szarym cieniem z palety Colourpop, czarnej palety, robię pierwsze cieniowanie w kąciku oka. Teraz kreseczka, która wyciąga kącik oka do góry, robię ją czarnym cieniem. Dokładamy grafitowy cień i wyciągamy kącik zewnętrzny jeszcze ku górze. Grafitowy cień kładę też na dolną powiekę.
I precyzyjnym ściętym pędzelkiem podkreślam wewnętrzny kącik oka, oczywiście czarnym cieniem. Całość blenduję czystym pędzelkiem w stronę wewnętrznego kącika. Kredkę nakładam na linię wodną, ale tylko w kąciku i na górną, na całą. Tuszuję rzęsę Better Than Sex to Face i doczepiam sztuczne Ardell i voilà. Jeśli podobał Ci się ten film, to koniecznie zostaw łapkę w górę, a jeśli lubisz mnie oglądać, no to na co czekasz? Zasubskrybuj. I co? Widzimy się w następnej charakteryzacji albo w następnym make-up tutorialu.